W 12. Flaszu Tygodnia wita Państwa Artur Chmielewski. W dzisiejszym wydaniu Gabriel Rozwadowski, Człowiek Rolek. Biesiada przy ognisku w Ogródku Jordanowskim. Przegląd filmów festiwalowych w kinie Len. Spotkanie autorskie Marii Ulatowskiej. Wiosenne zbliżenia artystów. W poniedziałek spotkaliśmy się z Gabrielem Rozwadowskim. Dziś witamy naszego tegorocznego maturzystę i przedstawiciela w konkursach rolkarskich. Tym razem odbył się w Tczewie.
Tak, odbył się w Tczewie. Tydzień temu w sobotę. Zawitało dużo rolkarzy z Polski.
Z jakich miast pojawili się przedstawiciele?
No, z Warszawy, od nas z Żyrardowa, trzech, z Tczewa, Luzina, Gdańska, ze Śląska parę nawet się trafiło.
Nie zamierza spocząć na laurach. Zapytany o najbliższe zawody odpowiada bez zająknięcia. 7 czerwca będą zawody w Lublinie, East Side Jam, następnie 2 sierpnia w Katowicach, 22 sierpnia Jastrzębie i na koniec wrzesień, październik finał ligi. Więcej informacji znajdziecie w reportażu na kanale Tuba Reporter i wywiadzie w dziale Sport. W piątek o 17 w Ogródku Jordanowskim przy ulicy Reymonta 13 rozpoczęła się biesiada przy ognisku. W ramach imprezy dzieci mogły wziąć udział w konkursie wiedzy o Europarlamencie. Pytania zadawała dyrektor Centrum Kultury Beata Rusinowska i wiceprezydent Żyrardowa Grzegorz Obłękowski. O oprawę muzyczną zadbał zespół Lucky Band. Sławek, Sylwia, Robert i Jarek udowodnili, że nie straszny im żaden repertuar. Jesteśmy zespołem grającym polskie i zagraniczne covery. Stylistyka bandu zawiera się pomiędzy bluesem, rockiem i popem i innymi nurtami muzycznymi. Posiadamy w repertuarze wiele utworów znanych artystów w nieco odświeżonych i ciekawszych aranżacjach. Zapraszamy do wysłuchania naszych nagrań. Czytamy na stronie zespołu.
Zespół Lucky Band z Żyrardowa w składzie Sylwia Brzywczy na wokalu, Jarosław Zajkowski perkusja, Robert Radkiewicz gitara basowa i moja skromna osoba Sławomir Nalej gitara elektryczna, akustyczna. Gramy utwory ogólnie polskie i zagraniczne, głównie covery w naszych nowych, odświeżonych aranżacjach. Jest nam bardzo miło, że zostaliśmy zaproszeni tutaj na tą biesiadę.
W Miejskim Ogrodzie Jordanowskim, specjalnie na życzenie pani Bożeny Kowalskiej. Jest nam bardzo miło tutaj zagrać, tym bardziej, że jest bardzo piękna pogoda, dużo fajnych osób, dzieciaki i też trochę starsze osoby. Staramy się grać dla wszystkich, żeby się wszyscy dobrze bawili, bo na tym przede wszystkim o to chodzi.
Za rok, może dwa, schodami na strych odejdą z ołowiu żołnierze. Przeminie jak wiatr uśmiechów twych świat, kolory marzeniom odbierze. Za rok, może dwa, schodami na strych, za misiem kudłatym poczłapią. Beztroskie te dni zobaczysz, że jednak wspaniały był on. Konik, drzewa koń na biegunach.
W piątek rozpoczął się przegląd filmów festiwalowych w kinie Len. 3 dni, 3 filmy festiwalowe, 3 wieczory przed wielkim ekranem i wstęp wolny. Każdy kinomaniak znalazł coś dla siebie. Przegląd filmów festiwalowych ruszył w piątek 23 maja o 20. Kinowa uczta rozpoczęła się od połączenia romansu i horroru, a głównymi bohaterami były wampiry. 24 maja na wielkim ekranie pojawiła się produkcja Grand Hotel Budapeszt. Komediodramat opiera się na znajomości dozorcy prestiżowego hotelu z nowym pracownikiem, którego bierze pod swoje skrzydła. Zdaniem krytyków film poza głównym nurtem łączy w sobie wiele innych gatunków, które zręcznie połączone tworzą interesującą całość. 25 maja wyświetlono Witaj w klubie. Produkcja otrzymała 6 nominacji do Oscara. Film opowiada o Ronie Woodruffie, który, kiedy dowiaduje się, że jest zarażony wirusem HIV, postanawia zainicjować system zdobywania leków dla chorych osób. Szokująca historia oparta na faktach z pewnością zaskoczyła zebraną widownię.
Film był bardzo ciekawy, poruszał temat, który jest interesujący i uważam, że warto wiedzieć, jak ludzie, którzy są chorzy na AIDS, co oni odczuwają.
Sobota okazała się pracowitym dniem dla ekipy Tuby Żyrardowa. Najpierw o 17 odbyło się spotkanie organizowane przez Jerzego Paruszewskiego, znanego żyrardowskiego literatę i społecznika.
Ja właściwie mam takie trzy pasje. Pierwsza to jest malowanie, bo to jest związane z moim zawodem, ponieważ jestem plastyczką. Druga pasja to jest śpiewanie, bo właściwie wychowana zostałam w domu Bardzo muzycznym. Cała moja rodzina śpiewała i grała. A trzecia pasja to usiłuję pisać wiersze, chociaż coraz mniej, bo coraz więcej obowiązków, to znaczy obowiązki te same, ale siły już nie te.
Pewna pani z miasteczka Żyrardów przejechała na północ moc jardów. Malkontentom zamknąć dziób, nad Węgierką stworzyć klub wierszokletów, pismaków i bardów.
O 19 w sali Domu Strażaka Ochotniczej Straży Pożarnej w Międzyborowie odbyło się spotkanie autorskie z Marią Ulatowską. Studiowała prawo na Uniwersytecie Warszawskim oraz bankowość na SGH. Pracowała m.in. w Stołecznym Przedsiębiorstwie Handlu Wewnętrznego, w redakcji pisma Moda Polska, w Centrali Narodowego Banku Polskiego. Przez ostatnie 15 lat pracy zawodowej zajmowała się prawem dewizowym. Była współautorką książki wydanej w 2000 roku przez wydawnictwo Twigger Prawo dewizowe – komentarz. Przez kilka lat prowadziła też wykłady z tej dziedziny. Pracę pisarską podjęła po przejściu na emeryturę. Efekt? 7 wydanych książek.
W ubiegłym roku, w czerwcu, założyłyśmy z paniami taki klub dyskusyjny, klub książki. I mamy pieniążki na taki cel z Warszawy. Raz w roku możemy sobie pozwolić i zaprosić autorkę czy autora. No w tej chwili akurat mamy panią Marię Ulatowską, która mieszkała przez jakiś czas właśnie w Międzyborowie i zgodziła się przyjechać do nas na nasze takie rocznicowe pierwsze spotkanie z autorką.
Zawsze opowiadam wszystkim, wszyscy myślą, że to żart, a to wcale nie jest żart, tylko prawda, że moje książki za mnie pisze moja klawiatura. Ja po prostu siadam przy komputerze i uruchamiam palce, a i już wszystkie historie wychodzą <laughs> później na ekran komputera. No trochę oczywiście żartuję. To nie jest tak, że robię sobie tam plan, że muszę codziennie na przykład poświęcić, nie wiem, godzinę, pół godziny, 2 godziny na pisanie. Jak chcę, to piszę o 9 rano, jak chcę, to piszę o 9 wieczorem, a jak nie chcę, to nie piszę dzień, dwa, 2 tygodnie, a potem piszę, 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 piszę. Natomiast jeśli chodzi o konstrukcję powieści, to oczywiście mam jakiś tam plan zazwyczaj w głowie, ale w trakcie pisania to się rozwija, zmienia. Moi bohaterowie są bardzo samodzielni i czasami przyprowadzają znajomych, zamiast iść w prawo, to idą w lewo.
Ostatnim punktem naszego harmonogramu był reportaż z klubu Antidotum. Na miejscu pojawiliśmy się zgodnie z planem o północy. Zaangażowanie ochrony w bezpieczeństwo lokalu, zadowoleni klienci i świetna atmosfera. A to wszystko w otwartym 2 tygodnie temu nowym klubie.
Szczerze powiedziawszy, jestem mile zaskoczony, bo patrząc przez pryzmat żyrardowskich klubów, no to <laughs> nieciekawie było, jakby nie patrzeć, prawda? Nie mieliśmy, że tak powiem, jakiegoś zaplecza takiego dobrego, żeby pójść do klubu, dobrze się bawić, a tutaj wchodzę i czuję się, jakbym wchodził po prostu do klubu w Warszawie, prawda? Jest klimat, jest muzyka, dobre naświetlenie, czego chcieć więcej, prawda?
Zapraszamy do obejrzenia pełnej relacji na kanale Tuba Reporter. To wszystko w dzisiejszym flashu. Żyrardów, tu bardzo dużo się dzieje. Jak widać.